Cześć, witajcie w Raid Shadow Legends. Wracamy do naszych małych prezentacji czempionów tutaj na arenie. Mam dziesięć żetonów i tutaj kilka drużyn do pokonania. No właśnie, małe prezentacje i dzisiaj mała osóbka. Czy ja mam tu jakąś drużynę, taką, którą zwykle używam. E, właśnie, Gala Longbraid, o którą e, ktoś tutaj albo na naszym Discordzie, albo pod którymś z filmów e, prosił. Więc zajmiemy się dzisiaj właśnie tą małą krasnoludką, ale ze względu tutaj i na warkocze, i na ten rudy kolor włosów, to plus dziesięć do aparycji jak najbardziej przydatne i, po, i przyznane. A, bo tutaj mam od razu na auto. Słuchajcie, to jest taka drużyna, której często używam. No i mamy tu zacnych czempionów przed sobą, choć akurat Ninja może nie jest szczególnie używanym na arenie damage dealerem. Niemniej jednak zależało mi tutaj właśnie na tym, żeby wam pokazać też walkę przeciwko czempionowi, który, którego zwykle właśnie single target ci damage dealerzy omijają szerokim łukiem, a Gala nie musi. A Gala nie musi. Zaraz sobie przerobimy. Zaczynamy zwykle od A trzy, atakujemy trzy razy, każde uderzenie ignoruje dwadzieścia pięć procent defensu i dostanie jeszcze ekstra turę, jeżeli będzie w pełnym zdrowiu tutaj po użyciu tego skilla. No więc jeżeli mamy trzy uderzenia, no to pierwsze od razu pójdzie w U D K oczywiście, ale dwa pozostałe możemy sobie wybrać tutaj kogo chcemy. No i obudziliśmy naszego kościotrupa, tym niemniej zablokowaliśmy już revive. No i właśnie, i na A dwa mamy podwójne uderzenie, więc znowu generalnie pierwsze pójdzie właśnie w U D K, a drugie zabiło nam tutaj damage dealera. No i Krutraxa tutaj, więc ona już tutaj sobie dokończy właśnie tą mitralę. No i zobaczmy, co my tu jeszcze mamy. Tu mamy Speed Team całkiem mocny, więc może też sobie skorzystamy właśnie z Speed Teamu.
No, taki dzisiaj tutaj niekoniecznie free to play zespół, znaczy jak najbardziej Arbiterka i Gala, skoro oglądacie, to pewnie ją macie, więc jak najbardziej. Oczywiście Krutraxa nie musi tutaj być, tutaj bardziej chodziło mi tego teamu, używam właśnie jak potrzebuję tych ataków pojedynczych. Jest też Kajmar, on mi się tutaj przydaje, bo resetuje skille, więc zaraz tu sobie uderzymy. Dobra, weźmy może tutaj, żeby już nie powtarzać tych czempionów, kogo. Weźmy sobie Finaxa rzeczywiście i zobaczymy, jak tu im pójdzie. Będziemy już sobie tylko nie na auto atakować, tylko w ten sposób. Więc wyprzedzamy rywali. Mają tutaj rzeczywiście shieldy gwarantowane, ale spać grzecznie poszli. No nie ma decrease defense'u ani czegoś takiego, ale skorzystamy tutaj rzeczywiście powoli tych damage dealerów spróbujemy wybić, więc tu jest blok revive, więc to już nam nie przeszkadza. No i może zaczniemy od arbiterki. Właśnie znowu z tego A trzy. No jeden cios wystarczył tak naprawdę, a Gala ma w asortymencie trzy ciosy, więc zastanawiam się, kogo tutaj nie budzić. No to powiedzmy dla bezpieczeństwa kolejnego damage dealera tutaj pokonamy, przyspieszymy. Teraz się ten obudził. W zasadzie powinienem zresetować skille tutaj wszystkim, aby jeszcze raz się ruszali, choć w przypadku akurat Fenaxa nie ma to jakiegoś specjalnego znaczenia. I teraz jak widzicie, Gala ma shield na sobie, nie ma increase ataku, więc atakuje tutaj na A dwa jednego przeciwnika, ignoruje pięćdziesiąt procent of defense'u, jeżeli atakuje pod wpływem shieldu. Jeszcze się leczy na dodatek i umieszcza znowu shield na sobie tutaj na tym czempionie. A ona tutaj na A jeden zakładała ten shield na sobie, więc balans między tym, tymi skillami właśnie naszej długowłosej Gali jest bardzo fajny, bardzo mi się podoba. Dobijemy tego gościa i jedziemy dalej. No okej, tutaj mamy już całkiem też niezły team. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Może Fenaxa powinniśmy wymienić. No będzie trochę pewnie problem z Loriusem, bo jego nie da się uśpić. Zobaczymy, kogo się w ogóle da. No, wszyscy pozostali uśpieni. No i spróbujmy. Może zaczniemy od Harimy.
Harima poszła spać. No i mamy tutaj dwóch czempionów, których nie chcemy, którzy rewajwują, więc najpierw pozbędziemy się arbiterki. Gala jest w pełnym zdrowiu, więc ma jeszcze jeden atak. No i na przykład nie chciałem uderzać w tego Loriusa, gdyż on jest no tutaj poniekąd im więcej poraniony, a wiemy, że pojawi się na nim Unkillable, tym mocniej będzie uderzał. Więc zostawię sobie tutaj, no i tak muszę go tak lekko walnąć. No właśnie, o to chodziło, żeby nie był za mocno zraniony. Wrócimy tu sobie z moimi czempionami, przeładujemy, że tak powiem, wszystko, co tutaj jest mi potrzebne. Znowu ich przyspieszymy i zobaczmy. Tu mamy block buffsy, ale nie wiem, czy wejdą. No niestety nie weszły, więc już na tą chwilę założymy sobie shield na Gali, to i tak tak dużo nie pomoże. No i pokonał nas właśnie sam Lorius. Powinienem użyć jakiegoś wcześniej block buff z czempiona. Weźmy sobie tutaj może hmm, kogo? Kogo, kogo, kogo? No tu też może być różnie, albo kogoś, kto usuwa buffy potem. Albo blokuje pasywki. Może rondę. Rondę też na pewno macie. Zróbmy sobie jeszcze raz tą walkę, no bo nie zmieniłem właśnie tego Fenaxa i zobaczmy, jak to pójdzie. Więc znowu spróbujemy ich uśpić. Znowu wszyscy grzecznie się uśpili. Mamy dwa ataki właśnie na gali. Może ten największy wykorzystamy właśnie tutaj na Harimę. Wiadomo, że z nią jest ciężko. Tutaj sprzątniemy arbiterkę. No i Ronda tutaj już Loriusa sobie pokona, tak jak powinna. Przeładujemy skille. No i w zasadzie Gala ma kolejne dwa ataki w takim wypadku, bo nikt się tam nie ruszył. Kolejny tutaj drużynka. No teraz będziemy potrzebowali kto na, kogoś, kto nas z kolei tutaj pozbawi mrożenia, więc oczywiście możemy użyć Cardiela, ale jego pewnie nie macie. Nie wiem tylko, czy tutaj mam, zdołam znaleźć czempiona, o którego mi chodzi. Zaraz zobaczymy.
Hmm, może mam gdzieś w wolcie. Jeszcze? Czy, czy to nie jest to? No dobra, użyjmy Pythona w takim razie. Pythona też albo... A nie, Elwa chyba nie była. Była jako gwarantowany czempion, ale Python była fuzja. Mój Python co prawda nie jest absolutnie w żaden sposób synchronizowany tutaj z drużyną, ale zobaczymy, jak to pójdzie. O, już się Ronda wkurzyła. No, wyszło nie do końca tak jak myślałem, ale to właśnie na skutek tego, że sam Python nie był tutaj synchronizowany i został zastanowany. O, mamy, yy, mamy niedobrze <laughs> tutaj. Yy, zobaczmy jeszcze, czy zdołamy się z tego wywinąć. Yy, no dobra, przede wszystkim chcę chyba jednak na razie pozbyć się tutaj tych buffów. Yy, jeszcze chwila. Męczą nas tutaj przeokrutnie. No właśnie, to jest cały Tormin. Film o Torminie też był na kanale, ale już jakiś czas temu. Dobra, jednej nie ma. Spróbujemy wrócić z tą galą do walki. Muszę ich przyspieszyć tak czy inaczej. No niestety. Pełno jest tych mrozów. No i Tranda nas tu gnębi niemiłosiernie. No, trzeba będzie znowu zaczekać, aż wrócę. Tak więc y, synchronizujcie tych swoich czempionów, bo jeżeli są niesynchronizowani, to właśnie tak ta walka y, przebiega. No i, i zobaczę, czy się jeszcze wywinę. Dobra, mamy kolejny powrót. No niestety z decrease atakiem. No właśnie, decrease attack, decrease defense na samej, a i tak widzicie, dała radę nasza tutaj gala. Został nam Tormin tutaj, więc spróbujmy. Nie ma Tormina. No i jakimś cudem się wywinęliśmy. Ok, mogłem wziąć tego Kardiela i nie byłoby kłopotów.
Widzicie, na decrease ataku nie przeszkadza to Gali, także równo tutaj sprzątać. No zobaczmy, czy mamy tu jeszcze taki jakiś inny skład. Tutaj jest nieźle, bo tutaj znowu, o, może ci. Zostawmy sobie tego Cardiela. Niech już będzie. To też jest całkiem sympatyczna strategia. Weźmy sobie jeszcze, o, Duchess. I tak sobie zagramy. Zacznie Hegemon. No tylko nam decrease speed wrzucił, więc my mamy to już, co chcieliśmy. Increase attack. No tutaj nas osłabił. No i tak, możemy z rondy zdjąć to, co chcemy, ale nie oprę się tutaj temu. Zaatakowali. Jednego nie ma. Teraz może zdejmiemy Armanca. Gala ciągle w formie. Zdejmie Rotosa. No i tego Hege-, Hegemona jeszcze nas tutaj niestety jakoś, no, ale Ronda dokończyła sprawę. Oczywiście Cardiel ma też zdejmowanie debuffów z drużyny, więc wygląda to tak, jak wygląda. Dobra, no wróćmy do tej mojej pierwszej wersji, choć Ronda też tutaj mogłaby być takiej, jak ja czasami stosuję, czyli właśnie tutaj to było z Kajmarem. Gdzież ten Kajmar jest? Oczywiście tutaj go nie widzę. Tak możemy zrobić i zrobić też właśnie kolejną single target zawodniczkę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No jeżeli ten myszon mnie tutaj wyprzedzi, to nie będzie za dobrze, ale właśnie jest U D Cape dobrze zrobiony w Stone Skinie i wszystkie single target powinny iść w niego, ale nam to nie przeszkadza. Sprzątniemy właśnie myszona, czy też jak mnie ktoś tam poprawił, szczurka w komentarzu i jak już widzicie, niewiele tutaj zostało. Zostawimy tego Wukonga w spokoju, zaczniemy zbijać trochę ten Stone Skin. No i mamy już przeładowanie na Kajmarze. Możemy znowu im Increase Attack wrzucić, no i tutaj będzie zmasakrowany Małpiszon właśnie przez Galę. Tak więc różne zastosowania, tu generalnie podobne drużyny, nie byłoby tu specjalnie jakiejś zabawy. Pokażę Wam teraz, jak moja Gala jest zbudowana, no bo to też nie jest jakiś taki, znaczy dobry build, ale też bez przesady.
Więc tak, to nasza dzisiejsza bohaterka. Tak wygląda, jeżeli chodzi o same statystyki. Atak sześć tysięcy siedemset, pełen crit rate i dwieście osiemdziesiąt prawie crit damage'u. Oczywiście speed potrzebny w zależności od tego, gdzie jej używacie. Właśnie, bo ja tu robię testy arenowe, ale ze względu na ten shield, który tutaj Gala na siebie nakłada i pod wpływem tego shielda, jak ona uderza tutaj na A dwa, mimo tych statystyk takich słabszych defensywnych, tak, tylko pięćdziesiąt, no może takich średnich, pięćdziesiąt H P, ale niski dosyć defense, dwieście, ale właśnie ze względu na ten shield ona też świetnie sprawdzałaby się na hydrze. Trzeba by ją przetestować. Ja takie testy u kogoś widziałem i potrafi tam całkiem niezłe wyniki wykręcać. Widzieliście te podwójne ataki, tak, tutaj bardzo silne, przechodzi, tutaj ma ten extra turn, jeżeli jest właśnie na pełnym H P, tutaj nakłada na siebie shield i tak dalej. Ja mam na niej akurat Phantom Touch, to, to też może być to dodatkowe uderzenie. Powiem, że Gala jest chyba jednym z bardzo, bardzo nielicznych epików, do której dokupowałem te gwiazdki, bo bardzo lubię tego czempiona, więc zainwestowałem w nią, no na szóstą gwiazdkę jakoś mnie jeszcze nie było stać, więc generalnie no akurat piąta gwiazdka jej się tak średnio przydaje, bo to jest Accuracy i Resistance. Jeżeli chodzi o masterki, to ja mam akurat na niej takie, więc znowu to pierwsze uderzenie tutaj może pomóc przy szczególnie takich napakowanych czempionach. No i defense, no tutaj raczej takie arenowe tutaj rzeczywiście te masterki. No i wyświetlę Wam jeszcze te przedmioty, jak widzicie, no speed, crit rate, crit damage, generalnie atak, to co jej tutaj potrzeba. Accuracy jej niepotrzebne, no H P tylko żeby przeżywała, tutaj nie najwyższe glify, jak widzicie, i też no tu powinien być oczywiście atak procentowy, jeżeli chodzi o tą ascendowanie, więc sprzęt taki jak widać, jest atak i tak dalej.
To też można sobie wykorzystać, czyli jeżeli chodzi o akcesoria, jeżeli macie coś z counter ataku, no to widzieliście to A jeden wcale nie było takie słabe, więc też potrafiła tu pozabijać czempionów z A jeden, więc jak najbardziej counter atak wydaje mi się tutaj całkiem spoko, jeżeli chodzi o akcesoria. No i tu mamy speed i atak, więc tak ta pani wygląda. No, w zależności od miejsca, ale ratingi dosyć duże. Czy jest tu Hydra? cztery dwa. No, ja bym dał jej chyba jednak troszkę więcej, ale rzeczywiście ja jej tylko na arenie używam, albo właśnie w takich Sintranosach, tych, wiecie, specjalnych miejscach, jak najbardziej bardzo moim zdaniem fajny i przydatny czempion. No dobra, to była moja gala. Gdybyście chcieli jeszcze któregoś z czempionów zobaczyć, to dajcie znać, to zrobimy też taką prezentację. Jak możecie, zostawcie łapkę i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.